Zamknięte jest lab. Dolnik zamknięty. Mamy gdzieś towarzysza.
W środku jest pewnie.
Biega po prawej stronie, chyba na górze w bibliotece. Albo w tym. Albo w tej cieciuwie.
Nie wiem, mam okna pilnować? Jakby chciał wychylać albo wyskoczyć.
Nie wiem, stary. Mogę rzucić granat na górę albo do środka i wbiec. Dobra, wbiegam. Jestem w środku. Słyszałem gdzieś krok. Albo w kiblu, albo na górze nade mną. Nade mną. Dosłownie w labie jest, na Luxwerach.
Okno.
Wy podbiegacie od zewnętrznika, dobra.
Otwieram drzwi.
Dobra, podchodzę do schodów. Ogólnie parter jest zczyszczony, mamy luźną gumę.
Widziałem go w oknie w medycznym.
Jest w tym, w labie. Po lewej. Zamknął drzwi, jest od razu do lewej.
Z dwóch! Zabici.
Leży. Jestem w labie. Wchodzę do meda. Dobra, przepychasz mnie, super.
Dobra, wychodzę przed wami.
Med czysty.
Wchodzę metalem.
Wchodź do biblioteki. Biblioteka.
Biblioteka czyka, czysta.
Nice, masz ich obydwu, Polacy.
O nie.
O! I dzień się zrobił dobry. Jeden magazynek po prostu I'm Boga, nie? Zszedłem z jednego na drugiego.
Ciekawe, bo dostali F1 do środka i przeżyli.
Zielony, witaj na YouTubie.
Zobacz, jakie fajne, patrz. Haha!
Wow, stary, jak w Siege'u. Ekipa WE8. Ty to tak z góra czy dół?
Ja jestem góra.
Okej, też wchodzę góra.
Polska górą!
Uważaj, po lewej był bot na nowej konstrukcji. No.
Jest na starym, zobacz.
Okej. Mogę się wcelować z granatnika, nie?
Tam był bot, uważaj, bo dostaniesz heada.
No tak, no to szybko. On zaraz będzie przebiegał ze starej na nową, no ruszcie dupę.
Gdzie dokładnie?
Na dziurze był bot. Musiałbyś tam granatnikiem przejechać.
Widzę go. Zabity skat. Chodź, Rotax.
Po co?
Posłaj mnie.
No szybciej.
No, ładuję. Plumkam nabojami. Michał, patrz na zbiorniki. Tam będzie zaraz planszet.
Ja podchodzę youtuberem na starą.
Nie widzę go. Nie widzę ruchu.
Też go nie widzę.
Solo to typek. Scav backpack, stalak. No mógł, wiesz, wyjść na autobus na przykład. Zabija skaty.
Widzę go.
Biegnie.
No Michał! Nie przy Pekingu.
Dobra, walę apsy od razu.
Nie moja wina, że mam... Nie moja wina, że mam haksy, przepraszam.
Dobra, i teraz mnie możecie widzieć, nie? Co na przeskoku niebieskiego.
Ale piękne to było, bo Michał wystrzelił sekundę później mój granat idealnie nad głową kolesiowi wybuchł. Dobra, leci na nas, no.
Prosto nad nami będzie może.
Wyrzuci gdzieś pewnie na dźwigach.
Teraz będzie leciał. Poszło nad nami.
O, okej.
Idealnie leci.
Na nową chyba leci, co?
Tam gdzie Michał zabił chłopa.
Strzela ktoś tłumik.
Nie, to był głośny.
Ta, tłumik.
Okej.
To jest jakiś Witiaś czy coś takiego.
Skaty biją do jakiegoś pana.
Widzę.
Chodźcie szybko tam.
Biegnie koleś przy dziurze. Spróbuję mu jeszcze zajebać z granata.
W której dziurze?
No przy dziurze tutaj przed nami, na nowej. No w sumie na...
Ta paczka spada już.
Jest teraz koleś... Zabity. <laughs>
Powal po boilerach, tam są skaty.
Dobra.
No szybko, do niej podejdziemy.
I nie po nas. O, zabijesz typa chyba.
Nowa, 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 Michał, wszedł na nową, chłop.
O, mam haksy.
Urwałeś go?
Tak, to mam haksy.
Dobra.
Dobrze, nagrywam i wysyłam to do Nikita.
Dawaj na nową idzie.
Ja już opuszczam Stronga.
Co strzelasz?
Troton.
Skanuję ten, żeby nie lutowali.
Aha.
Mhm.
O, skat proszę lutować. Albo gracz.
No to kurefa wysyłamy.
Uciekł, uciekł. Na konstrakt to chyba pęcek.
Dobra, ja kontener wstrzykuję sobie i lecę. <laughs> Jest ten mój urwany śmietnik z granatnika. Poszedł na kontener, tak?
Na konstrakt był. Stary konstrakt. Uciekł, cofnął się prawdopodobnie.
Podchodzę od trójkątów. Jest koło mnie.
Rzucam na daleko najda.
To gracz?
Ślizgacza.
To znaczy koło ciebie.
Zabity. O kurwa! Wlazł mi na trójkąty, był przed trójkątami.
Podchodzimy od niebieskiego płotu.
O Jezu, Aryf Bebrona bogów!
Kurwa się krzaczor po lewej.
To może ja się przebijam przez krzaki po lewej.
Nie, coś leży.
To strzelaj.
Zabite.
Nice.
Ktoś już lucił naszą kratę.
Strzelam.
Tak, no mówiłem.
Tak, to tego zabiłeś.
Za niebieskim lerem.
Tego zabiłeś, nie? Tu?
Tak, tak, tego tu leżącego.
Nice. Nice. Idealnie. Z camelbackiem walasz.
Gdyby nie miał plecaka, to bym go nawet nie zobaczył.
I tu ktoś lutował, też jest zabity na lucie. Kto go zabił?
Tak, no są... Ten mój pewnie go zabił.
Albo ja go przeskanowałem.
Okej.
Ten mój wygląda, jakby miał looty z kraty, wiesz?
No, ten go zabił.
Ma dużo found in raidów takich dobrych.
Kto go zabił, Michale?
Te inni.
Okej.
Uuu, łatwy spawn.
No to busy, nie? Do prawej idziemy.
Okay. A, minibusy trzeba.
No dawajcie do prawej. On tu jest.
Jest, na końcu przebiega. Za ciężarówkę wbiega. Przebieg do lewej, za koparkę. Drugi. Drugi za nim jest.
Da, jest. Za autobus. Covera łapiemy.
Tak, byle nas nie widzieli. Ale raczej nie. Pa, biegną, widzisz przede mną w krzakach?
Tak, tak.
Czekam na oddech i będę walił tego pierwszego, nie ma co.
Strzelać?
Ta! Boże, jaki opad.
Do prawej, do prawej.
Jeden uciekł na daleko, jeden się cofnął. Jest sraka, rozdzieliliśmy ich niepotrzebnie.
Tak. Jeden do prawej.
Chodzę na reklamę.
Jazda! <laughs> Ciekawe, czy łeb dostanę.
Ze Skara miałbym większe szanse. Uważaj, jeden miał Pilgrima, jeden go widzę na daleko. Boże, ta broń to jest gówno.
No to jest, wiesz, na close ręczna, nie kurwa, na daleko. MCX.
No, ale czas do lotu i wszystko to jest sraka totalna.
Zabić go?
Ta, zabiłeś go. Dobry tekst. Nawet koło...
Tu w lesie jeden jest, pamiętaj.
Ta, z Pilgrimem był. A ty gdzie jesteś?
Ja na końcu.
Reklama. Widzę kolesia, idzie daleko.
Ja pod wiaduktem jestem.
Mhm.
Uciekają, uciekają w kierunku ekstraktu.
Obydwaj?
Jeden.
No to właśnie.
Jest już przy samym płocie niebieskim. Daleko, nie?
Do jednego mamy tu blisko gdzieś.
Pod wiaduktem jestem, wchodzę pod górkę. Dziwka siedzi, kurwa.
Teraz się cofa, teraz się biegnie do was znowu, ten przy płocie.
No tak, bo kolegę zostawił.
Nie żyje, zabił mnie. Leży przed tą klinką gdzieś.
Widzę Domina zabitego.
Kurwisko. Besy. Leżał. Dostał hita chyba w łeb. Przeżył.
Widzę go. Przed tobą w lesie.
Blisko bardzo?
Powinieneś słyszeć krzyki.
Bardzo blisko go mam? Granat mi rzucił.
Zabiłem go. To inny ci rzucił granat. Jeden był już przy samej drodze, ale nie wiem, gdzie jest drugi.
Przede mną gdzieś, w krzakach.
Mogę poskanować krzaki, jak chcesz.
On też rzuca granatami.
Skanuję krzaki.
Wal, wal. On blisko jest gdzieś. No rzut granatem jest. Przede mną.
Reload.
Do 10 do 20 metrów skanuj krzaki przede mną.
Tak, no to najbliższe tutaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. W trawie po prostu leży, nie w krzaku.
Reload.
Nie masz granatu?
Już rzuciłem dwa. Mógł go nawet usmażyć jeden. Prawej, jest pod samym tym. Pod samą rampą.
Nie ma bicia.
Loła ma Krinkow w chuj na toraksie.
Widzę.
Musisz go...
Trzymaj się.
Już mam okej.
Puszuję cię.
Krinkow leży i się czołga.
Jest za drzewem przed tobą.
To strzelaj do niego. Chyba za mną. <laughs>
Zabity.
Trafiłeś go, zabiłeś go. Granat! O Jezu!
Jezu, widziałem to.
Jeszcze jeden uważajcie, może być, pamiętajcie.
Jak jeszcze jeden? Dwóch zabitych już jest.
Nie no, ale no mówię, jakby był trzeci, pamiętajcie.
Może być, tak. Może być.
Dobra, ja zbiegam z pozycji, będę się reloadował.
Te granaty nic nie robią. Coś zrobili z nimi, że one są totalnie bezużyteczne. Nawet te granaty, co on rzucał, teoretycznie blisko mnie wybuchały, nawet jeden odłamek mnie nie trafiał. Czemu one mnie nie raniły? Czemu ja sobie chodzę koło 5 metrów koło F1 i nic mi się nie dzieje? Gdzie ten pilgrim? Mógł też tak po prostu w trawie rzucić.
To... Szukaj fioletowego chujostwa.
Tak, znajdziemy go.
Jak gotowy.
Szukaj pilgrima.
Jest przed tobą, lol, minąłeś go metr.
Tak?
No.
Tak, w środku trawy, tak.
Nic nie było. Ej, no, czemu mi zabrałeś plecak?
Aż jaki się był? Jaki plecak ci zabrałem?
No dawaj, kurwa, pielgrima gnoju. No dawaj, kurwino się, no, trzeba było coś zabić.
No nie, bo ja mam puste plecy. To ci rzucę później, chodź, na razie go wezmę.
Weź sobie nowego kałacha 762 i postrzelaj na slimach.
Weź tam. Tak?
Znaczy na PS-ach. Zobaczysz, jak się strzela z PS-ów. To jest dobra broń.
Ale beteki lepsze, po chuj mam slimy ładować. Wolniejsze i słabsze peny. Beteki na rynku w opór kupujesz i jedziesz. Wow, 122 metry, headshot.
2137 EXPa.
Papieski exp.